Cześć, jak się macie, ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was do Speedrunnersów, odcinek Speedrunnersów. Jestem dzisiaj z Sandrą, jestem również z Gisią i bratem z kanału Green Gravy. Tutaj linki, możecie kliknąć na ich twarze oczywiście, albo coś w tym stylu.
Kliknij teraz.
Możecie się dowiedzieć, co tam robią. Sandra nie ma kanału, standardowo, Sandra ma kuchnię.
Mam kuchnię. Mam kuchnię!
Sandra siedzi.
Sandra... <laughs> No, więc po prostu pobawimy się trochę i mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić razem z nami.
Ja mam kuchnię. Nie, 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 nie. Ja mam...
No, zaczynamy. Aha, dobra, ja zapomniałem powiedzieć, kim jest kto. Gisia jest różowy. Sandra jest czerwony, a ja jestem bliźniakiem Sandry, a Rzemek jest niebieski.
Idziemy?
Dobra, no to teraz wystarczy tylko prosto przejść. Albo nie.
Bo ja muszę być lepsza od ciebie.
Tak?
Tak. O, fuck!
Widziałaś to? Czy ty to widziałaś?
Przepraszam!
Czekajcie, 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 chwilkę, sorki.
Nie ma już moje.
Czekaj, czekaj, no poczekam na niego, chodź.
Czekajcie, czekajcie, bo mi się
No czekam.
Ja nawet nie czekam.
kartki zryły.
A!
Nie czekamy na...
Czekaj! Czekaj! Czekaj na mnie!
Ej,
No nie, no Gisia kontra Sandra.
Spieprzamy!
Nie!
Advanced Powers!
Wszystko pozbierałam.
Ta tańczy gdzieś tam, coś robi, ja nie wiem.
Ale jestem skupiona, nie?
to brzmi jak plan.
Szybko, szybko, użyj tego, użyj tego, Gisia, użyj tego!
Bardziej jak na mapie. Mogę!
O, jak.
Nie, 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 nie.
Szybko!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dajcie.
Sandra, dawaj, wierzę w ciebie! Wierzę w ciebie! Sandra! Sandra, uda ci się!
Ja mogę gości zasabotować pada trochę.
No nie odwal się!
Uda ci się! Uda ci się! O nie!
Nie!
Nie, nie da się!
Tak!
Zaraz nie będziecie mieli gdzie biec.
<laughs> O nie! O nie! Znaczy tak! Jest!
Jest!
Wiela!
Jest!
Yeah! I co?
Biegniemy.
Lamki... Co?
Ej, czekajcie, czekajcie, ja biegnę.
<laughs> Czekaj! Czekaj, ta nie ogarnęła, że kurde się gra.
A jak ja mocno przyciskałam.
No nie, ale to nie pomaga ci biec szybciej.
A skąd wiesz?
Ładnie.
Nie masz szans, ja w to gram drugi raz w życiu. A nie, nie, dobra, nie, nie, stój, gdzie biegniesz, poczekaj na mnie. Źle ci się ze mną gra.
<laughs>
<laughs>
No to się nie podobało.
Nie, nie tauntuję znowu.
Ten zaczął pierdzieć po niebiesku, co gdzieś jest.
Wyjątkowo nie ja. O!
Sandra przegrała.
Działa, działa!
Ale Weza jest z przodu, nie może być.
Działała, tak Sandra.
Ej, nie, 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 ja myślałem, że jestem innym.
Me versus Gohanna. A! A! Nie!
Biegnij do góry, do góry, do góry, do góry.
Nie, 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 nie!
Dajesz, dajesz.
Dawaj, dawaj, Gosia!
To wyrzuć, masz drugi.
Gosia!
Biegnij, biegnij.
Sandra, komu ty kibicujesz w końcu?
To, buja!
A w ogóle spadaj, bo mi nie kibicowałaś.
I będę...
Czarnym unicornem, dobrze. Już?
To nie jest czarny, to jest...
Sandra, ja pierdzielę, ja...
To ja
Cię
Byłaś
będę...
Speedrunners przestraszy, to ja nie wiem, czy ty możesz w ogóle w cokolwiek grać.
niewidzialna.
Everyone will run super fast!
O nie.
Why?
W którą stronę? W prawo. Tutaj nie wiadomo. No nie, no nie!
Panie Boże, proszę, chcę wygrać chociaż raz.
Patrz, kto się nawrócił.
O nie.
No nie, wygra!
Nie no! Nie to!
<laughs> Sandra!
Myślicie, że wszystkie punkty będą wasze?
Stój!
My umarliśmy.
Co?
My umarliśmy!
Ej!
Jakie co?
Ja nawet nie trzymałem pada w ręku.
Tak samo. Ha, wygrała drugi raz.
Ha! No popatrz!
Ej!
Mile zaskoczony.
Ja nie wiem, co tej Gisi jest.
No daj, poczekajcie, aż ja zacznę biec.
Poczekajcie.
<laughs> Ścięło mi, ścięło, ścięło, ścięło. Nie tutaj! Którędy biegniesz?
<laughs>
Zostawiłeś żelazko na gazie.
Nie!
Sandra, to jest jedyna forma komentarzu Sandry to...
Nie.
A ty masz rakietkę.
A ty masz dupę.
Patrz! Wii! Au.
I umarłeś.
<laughs> Sam się nią zestrzelił.
Ej, jestem w ogóle z Gicha Family.
Co?
Au, au. No nie! Ona wygrała!
Wygrałeś!
Myślałeś, że wszystkie punkty będą wasze? Ha! Taki ciulak Bolka Trampki, nie ma mowy. <laughs>
<laughs>
How dare you losing?
Zamknij się.
<laughs>
Biegniemy w drugą stronę.
O,
Jak to?
Mam...
to już w ogóle się pogubię.
Nie podpowiadaj im!
Dobrze jest.
Co? Ale ty też nie wiedziałaś.
Wow, w dół.
Wiedziałam.
Skąd wiedziałaś?
Bo jestem mądra.
A skąd wiesz?
A, to są rakiety.
A, że z nieba spadają rakiety. 3, 2, 1, 0, wow!
Nie, tam! Poczekajcie, poczekajcie, proszę.
Czekaj.
Nie!
Sorry, czekałem, czekałem, ale dziewczyny są zbyt chamskie.
Trudno. <laughs>
What the fuck, where I am? What the fuck?
<laughs> Sandra, o...
What the fuck?
No nie! No nie!
What the fuck? Oh, I
No.
Czyli ostatecznie wygrał Weza 2.
Teraz, gdzie?
Dobrze wam idzie.
Nie.
Nie no!
Dobrze wam idzie, ludzie, dobrze, tak trzymajcie.
W ten sposób.
No.
Ojej.
<laughs> Już nawet nie było pokonanie, to było morderstwo. <laughs> No, na dół, na dół, na dół, na dół.
Czekaj. Ja nie wiem, czy na tą Gisię czekać, czy co.
Weź ją olej.
Wypadałoby.
Weź ją olej.
<laughs> Ostatnią rundę zbyt chamsko wygrała, nie możemy na to pozwolić.
Właśnie.
Jak to? Tylko 3 razy pod rząd.
Zmarnowałem całe moje rakiety, znaczy całe wszystkie.
Bo ja nie zmarnowałem całe pół, zmarnowałem całe wszystko.
Całe wszystko.
Wyżej power!
<laughs>
Ojej.
No nie! No nie!
Ej, cenzura się włączyła.
Bujaj się! Pa! <laughs> Pa, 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 pa!
Ja też chciałam o niego.
Jak jej się pofarciło, ja nie wiem.
Ła! <laughs>
O Jezu. Gincie!
Kurde.
O nie, goni ją, goni ją!
Zaczynam wierzyć, że moje kontrolsy nie są najlepsze.
Buja! Wygrałam znowu.
Dzięki wam wszystkim serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, skomentujcie, powiedzcie, co było źle, co było dobrze, ogólnie wiecie. Zaglądajcie do kanałów Gisi, rysowniczka rysuje oczywiście.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
Wybiłam go tym. <laughs>
No.
Ja was nie rozumiem. Dobra, dobra, cicho! I do kanałów Green Gravy. On nagrywa fajne horrorki, robi taki markiplayerowy, super taki zestaw. Tutaj oglądam go sam, więc zaglądajcie do niego. Tutaj Sandra, a tutaj Sandra, <laughs> dzięki, dzięki.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, dzięki, a to są.
Nie nagrywam z wami więcej! Trzeci raz to nagrywam! <laughs> Zaglądajcie!
Ej,
Zaglądajcie do Sandry!
Na kuchnię.
Na kuchnię.
Głodni.
Może coś pichci?
I to tyle ode mnie. Papa!
Frytki.